Jan Kanthak miażdży Lubnauer u Rymanowskiego.
Miliard dwieście milionów złotych dziennie. Po dzisiejszym dniu kolejny miliard dwieście milionów złotych zadłużenia w wyniku nieudolnych rządów. Oni zrealizowali jedną obietnicę.
Tak, ale to Morawiecki planował w dwudziestym trzecim
Oni zrealizowali jedną...
Nie
roku.
Pani mi cały czas przerywa.
przeszkadzajmy sobie, nie przeszkadzajmy sobie.
Cały czas pani przerywa. Bez kultury niestety. Widzę, że w Ministerstwie Edukacji
Poseł Kanthak.
Jak pan się śmiał, to wtedy było kulturalnie.
brakuje kultury. Miliard dwieście milionów dziennie. I rzeczywiście dowieźli jedną obietnicę. Pieniędzy nie ma i nie będzie. To jest naprawdę żenujący spektakl, że wy chcecie rozmawiać o programie w momencie, kiedy sto konkretów na sto dni nie dowieźliście i pan Tusk powiedział, że no, ja dostałem trzydzieści procent. Czyli co, teraz mamy tak traktować wasze dyskusje programowe, że w zależności od, tyle, od tego, ile procent zdobędziecie w wyborach, tak zrealizujecie swój program? To jest żenujące, to jest śmianie się ludziom w twarz. Pani minister, naprawdę weźcie się do roboty, bo już dosyć tego gadania. Właśnie nie robicie, nie robicie, a gadacie.
Czy Kanthak dobrze podsumował rządy Tuska? Daj znać w komentarzu.